Chciałam podziękować, wyrazić wdzięczność wszystkim, którzy przyczynili się do tego spotkania. Małgosi, która, <laughs> która jest bohaterką mojej najnowszej książki. Chciałam podziękować mojemu synowi Mateuszowi Osajdzie, pokaż się <laughs> przy kamerze, tak, który zrobił oprawę graficzną wszystkich książek. Klubowi trzynastu muz, który nas tutaj gości, a także no, wszystkim artystom, którzy tak tutaj wspaniale no, się przygotowali i <laughs> będą nas cieszyć i bawić. Astrologia dotknąć gwiazd. Wywiad z Małgorzatą Wadżet Gardasiewicz. Moje pojęcie o astrologii zmieniło się bardzo pod wpływem tej rozmowy, bo, bo tutaj Małgosia robi dużo, dużo poza to, co, co się przyjęło uważać za astrologię. E, Także to jest, była niezwykła dla mnie podróż, taka, no, nawet w przeszłe wcielenia.
Małgorzata Wadżet Gardasiewicz, bardzo proszę.
Witam Państwa. Bardzo się cieszę, że tylu Was przybyło. Jestem oczywiście bardzo wzruszona tym momentem i przede wszystkim chciałam podziękować Joannie, bez której nie byłoby tej książki, bez której nie byłoby no, całego tego wydarzenia. Także bardzo Ci dziękuję, Joanno. Joanna już dziękowała wszystkim tutaj zaangażowanym w, tutaj w to przedsięwzięcie. Ja również chciałam wszystkim podziękować, że zgodzili się wziąć tutaj udział. Wartościami naczelnymi była właśnie natura, a nie pieniądze, jak to jest dzisiaj. Niestety to zostało wypaczone. Kiedyś człowiekowi do szczęścia wystarczało właśnie piękna natura, odpoczynek, harmonia, harmonia w domu. I oprócz tego, że wkraczamy w to życie, że szukamy w nim harmonii, powinniśmy w życiu również zdobywać wiedzę. Nie powinniśmy sobie przez życie przejść od tak sobie. Musimy w tym życiu coś zrozumieć, bo to życie jest po coś. Za chwilę zobaczymy po co. Znak raka.
Znak raka oczywiście mówi o domu. No bo żeby pędzić przez życie, żeby była harmonia i żeby zdobywać wiedzę, musimy posiadać dom, bo bez tego domu żyć się nie da. Rak również mówi znak raka o, o domu naszej duszy, o naszych najgłębszych korzeniach, o tym, że nasza podróż trwa.
Świat jest energią, a energia czymś, co możemy poznać za pomocą układu planet. Generują one rozkład, który tożsamy jest z naszą osobą, ponieważ każdy horoskop jest inny. Jeśli istnieje wielki, niepoznany wszechświat, którego tajemnica nęciła mnie od dziecka i daje nam w momencie urodzenia swą piękną, kosmiczną pieczęć, to warto go poznać.
Joanna Pawłowicz. To ciekawe. Te tematy rzeczywiście kojarzą się z naukami wschodu. Jak wykorzystujesz tę wiedzę w praktyce? Małgorzata Wadżet Gardasiewicz. Wielkim odkryciem było dla mnie, że astrologia to nie tylko przyszłość, ale także przeszłość. I to nie tylko ta dotycząca obecnego życia, lecz sięgająca poprzednich wcieleń. Horoskop, który otrzymujemy w momencie urodzenia, z czegoś wynika. We wszechświecie nie ma przypadków. Pytanie, czy układ planet zostaje nam w jakiś sposób nadany? Sami go sobie nadajemy, kierując się oczywiście bankiem karmicznych uczynków. Zachodnia wersja astrologii karmicznej opiera się tak naprawdę na fizyce kwantowej. Kiedy ktoś to rozumie, jest już w domu. Gdy umieramy, to nie całkowicie. To byłoby niemożliwe. Umiera tylko nasze ciało, a otoczka elektromagnetyczna zostaje. W niej są zawarte nasze myśli i emocje. Nie ma czegoś takiego, że energia ginie, a człowiek jest sumą energii. Tu nie ma wątpliwości. Człowiek został już przebadany wszerz i wzdłuż. Są to fakty potwierdzone naukowo. Joanna Pawłowicz. Można więc powiedzieć, że śmierć nie istnieje. Małgorzata Wadżet Gardasiewicz. W pewnym sensie tak. Ta energia w momencie śmierci unosi się, mówimy często, do nieba. Tak naprawdę w przestrzeń okołoziemską, gdzie zostaje zatrzymana. Starożytni nazywali tę strefę kroniką Akaszy. Jest to po prostu pole zagęszczonego promieniowania elektromagnetycznego. Tam ten zapis zostaje zatrzymany, bo dalej nie może przejść. Nie jest jeszcze gotowy. Jego wibracje nie są na tyle wysokie, aby mógł opuścić przestrzeń okołoziemską.
Tam w kronice Akaszy zapisane są nasze dzieje. Tam jasnowidze odczytują nasze losy, bo to niekoniecznie musi być horoskop. W momencie, kiedy przychodzi czas powrotu na Ziemię, potok energii zapisany w kronice Akaszy materializuje się, przechodząc przez tych dwanaście pól energii zodiakalnej, o których mówiłyśmy wcześniej, i wybiera taką enklawę przestrzenną, która koreluje z jego bankiem karmicznych uczynków i zadaniem do spełnienia w tym wcieleniu. Stąd mamy horoskop, który wynika z tego, co się do tej pory działo i co dusza, nazwijmy tak ten zapis energetyczny, zaplanowała na to konkretne życie. Pytanie, czy dusza wybiera również miejsce, w którym przychodzi na Ziemię? Małgorzata Wadżet Gardasiewicz. Tak. Dusze czasem wracają do miejsc sobie znanych, ale często wypróbowują nowe. Za losy karmiczne odpowiadają domy czwarty, ósmy i dwunasty. Ważna jest pozycja Saturna, węzły księżycowe, ale generalnie poprzednie wcielenia odczytujemy z całego horoskopu.